Ziemi słyszałem.
Jesteś Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy który z mocy imienia Bożego naszym Z wami.
Harfa i rohne.
Radością wołając, radością wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów. Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna sławiony, który idzie w imię Pańskie.
Sławiony, który idzie w imię Pańskie.
Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc wszyscy: to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego.